Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać tarcze do precyzyjnego cięcia. Są to tarcze od Distara. Grubość tarczy 0,6 mm. To jest ta tarcza tak cienka, że tym się można ogolić. Występuje w dwóch średnicach. Jedna to jest tarcza setka przeznaczona do krótkich cięć. Do krótkich cięć, czyli na przykład przy takich wycinankach przycisków, ukrytych drzwiczek czy gniazdek. Druga tarcza w średnicy 125 mm, wzmocniony korpus, ona jest przeznaczona do długich cięć. Tak jak macie tutaj na przykład tego spieka, to można ciąć, robić długie cięcia. Za chwilę zrobimy sobie próbę, żebyście zobaczyli, jak to tnie. Pamiętajcie jedną rzecz, tarcze są przeznaczone do cięcia na mokro. Można wykorzystać taki spryskiwacz. Mamy oczywiście też w ofercie podajniki wody, Spray się to nazywa, też jest to od firmy Distar pod marką Mechanik. Jak będziecie kupować spryskiwacz, zwróćcie uwagę, żeby były z tymi mosiężnymi końcówkami, bo te plastiki, które tu pasują do tego, muszą być właśnie na te mosiężne końcówki. No to co? Napompowane, puszczamy wodę. Woda już leci, no to tniemy. Teraz sobie możecie zobaczyć, jaka to jest linia cięcia. Za chwilę zrobię Wam jeszcze dla porównania obok tego cięcie tarczą grubości 1,5 mm. Tu mieliście tarczą cięte tą Distar 0,6, to jest cięcie praktycznie na grubość wizytówki. Wizytówkę włożyłem, widzicie, jakie to jest cienkie. A teraz zrobię Wam dla porównania tarczą 1,5 mm. Tarcze dostępne w naszym sklepie proagmar.eu. Zapraszamy.